Witam was, tutaj znowu SuperDarthLord, a to jest kolejny odcinek y, z naszej serii Zagrajmy w mohaab. To jest, tak myślę, że to jest misja druga już, bo było jakieś ciemnienie i nowe ładowanie. Widzimy, że jedziemy sobie na jeepku, naszych nóg nie ma oczywiście. Tutaj jest jakiś generał, tam jakieś ludki i czołgi. No cóż. Po prostu wojna. Ten to masz lepszą minę niż ten poprzedni, który w pierwszej misji nam kazał coś zrobić. Artyleria, wycofać się. Coś mi laguje. Fajnie. Przed chwilą zacząłem już to robić i mi się po prostu nie, za nie włączyłem nagrywania, co mnie... Więc już robię ten filmik drugi raz. O kurczę, ale widzę, że zaraz zginę. Ups. Wow. A, to było ostre, nie? Nic nie mówię. Kurde, to trudny moment jednak jest. Mam celowniczka żadnego i to... Czy to nie używam na odległość Thompsona, bo nie chcę, żeby mi się skończył. A tych to oni mają tutaj dużo. O, kurde. O, ty głupku wkurzasz mnie, kurde. Kurde, ile ich jeszcze? No nie, skończył mi się. Ło. Kurde. Masz coś dla mnie. Wiem, że mam Thompsona, ale oni są daleko i nie chcę. Tak, jestem hardcorem, kurde.
Mm, wygramy tą bitwę. Co tak latasz? O. Hehe. Dobra, to będzie F pięć. I ktoś mnie nawala. Co będzie jeszcze raz F pięć, żeby nikt mnie nie nawalał na tym F pięć. Tutaj widzimy troszkę naboi do karabinka. Kolejne naboje. Przeładujemy sobie wszystkie bronie na wszelki wypadek. Też nie możemy, aż to skończy. Tego pana. Ej, ale... Jak oni chcą mnie tu przeprowadzić, jeśli... Wow! Kurde, jednak mam wykrywacz. I to jak widzicie tą strzałeczkę przy mojej ręce, taką czerwoną, to ona wskazuje jakby częstotliwość min. Jak jest po prawej stronie, to znaczy, że jest mina. Jak jest po lewej stronie, to znaczy, że nie ma miny w tym miejscu. O, tu nie ma. O, widzimy, że tu już ktoś nas wita. O! Jak miło. Komitet powitalny. Oczywiście C K M, nie? Bo jakby to było inaczej. Kurczę. Ostatnio wymyśliłem taki tekst. Jakby wszyscy ludzie myśleli o wszystkich. Nie byłoby wojen i nie byłoby Medal of Honor, nie? Jako że robię ogólnie filmiki z Medal of Honor, to może to będzie moje motto. Kurde, no. Okej, i musimy zniszczyć tutaj tego Artylerii. Ktoś chce jeszcze? Kurde, ja to jestem debilą. W kogo ty strzelasz? Ii! Kiedyś myślałem, że ta strzałka to jest długość, przez jaką jakby ładuję to ładunki wybuchowe i przez pięć sekund trzymałem E i sam wybuchłem we własnym ładunku wybuchowym, nie?
Witam panów. Hello, babies. Kurde. Ej, ej, ej. Ej. Hello, hello, hello. Czego din, din, din. Wiem, chociaż chodzę do szkoły muzycznej, tak, chodzę do szkoły muzycznej. To nie śpiewam jak Michael Jackson, albo tam, no nie wiem, Eminem rapuje, albo coś. Nie mam takiego głosu jak oni. Ale śpiewać umiem. Ale śpiewać umiem trochę. Ale nie będę śpiewał, nie martwcie się. O, tak, mamy kar dziewięćdziesiąt ósmy snajperski. I teraz idziemy tak, tutaj. Ja tu niedługo będę musiał kończyć ten odcinek, ale to jeszcze chwilkę. Widzimy, to jest niszczyciel min. On ma takie tutaj blaszki, które przekopują ziemię i niszczą te miny. No cóż. I teraz tak, my musimy iść do tego głupiego jeepa. Trzeba na niego uważać, bo on może nas potrącić. Tak, kiedyś mnie już potrącił. Zrobimy tutaj F pięć. Wiem. Tak, i to jest głupie, że nie możemy tu do niego teraz wskoczyć, tylko musimy wolno iść. Teraz mamy eskortować tego gościa. No, i, a może włączysz te... O. Brawo. Heh. Wiesz co, ja myślę, wie, wiecie co, że tu zrobię koniec tego odcinka. Yy, tak, to była część pierwsza misji drugiej. Yy, to był SuperDarthLord. Komentujcie, subskrybujcie. Yy, tak, yy, może autor mi wybaczy tego tekstu, ale powiem to, bo mi się tak bardzo podoba. Żółty magiczny guziczek. Przepraszam. Nie wkurz się za ten tekst, że ci ukradłem, a ja was żegnam. Tak, komentujcie, subskrybujcie, pięć gwiazdek i co tam jeszcze można dobrego. To był SuperDarthLord, a ja się z wami żegnam. Bye.